Witam Was w ocena kandydatów jako zamki Heroesy trzy. Tak, właśnie w tym Was witam. E, tak. Na początku oczywiście pogadamy trochę. Jutro jest cisza już przedwyborcza, czyli mój ulubiony okres niestety nawet nie trwa co roku. Powinni to robić tak okresowo. I to powinno być przynajmniej tydzień. Tydzień, może dwa, bo w ogóle wszystkie media polskie zachowują się tak, jakby poza polityką nie było nic ciekawego do pokazania. Zresztą zobaczcie sobie przy, dzień przed wyborami, jak wyglądają wszystkie wiadomości. No, gdzieś tam zrobili zdjęcie Bobra. No, super. Super, naprawdę nic ciekawego się nie dzieje, a politycznego? No, chyba już nie. Chyba już teraz każda stacja umie powiązać coś z jakąś partią i oczywiście powiedzieć, że to jest złe, opcjonalnie dobre, zależy jaka stacja i o jaką partię chodzi. No, ale nie wnikajmy w szczegóły. W niedzielę zapraszam Was, <laughs> no nie do urn, zapraszam Was na YouTube, bo będzie otwieranie jajka niespodzianki z Turcji. A, nie spodziewaliście się, nie? No, e, teraz będziemy właśnie e, przyporządkowywać kandydatów do zamków z Heroesów trzy, czyli jednej z lepszych gier, jakie powstały. E, wywaliłem dwóch kandydatów, o których nie mogłem nic powiedzieć, e, czyli tego pana Wocha i tego pana tam Bartoszczyka. E, tak, tego pana Maćka zostawiłem, Maciejaka, Maciaszka, no, gdzieś tu jest, o, ostatni. Zostawiłem, bo już, już jestem w stanie coś o nim powiedzieć. Dobra, lecimy, bo się rozgadałem. Pani Biejat. Łatwo. Pani Biejat. No, o, tak działa. Mam nową aplikację. Pani Biejat idzie do e, Rampartu oczywiście. Pasuje no idealnie. Ją, ją bym widział jako, no nie jako bohaterkę, ale taki czwarty poziom jednostki. Pegas. Ulepszony oczywiście. Gdzie ten chłopek albo babka ma zbroję. Tutaj akurat babka. Je, jeźdźczyni, ok? To będzie Pegazica to będzie w Ramparcie. No. Mm, tutaj pan Brown. <laughs> No nie wiem, czy do bagna go wrzucać. Pan Brown. Nie, pan Brown trafi do lochu.
<laughs> Nie, że do więzienia, e, tak się zamek nazywa. E, no bo loch jest co, no jest magicznym zamkiem, ale jest takim mrocznym trochę. No e, Braun też czasami odpierdzieli jakąś <laughs> magiczną awanturę. E, to co ja się będę tłumaczyć? No do lochu i koniec. E, pan Hołownia. Pan Hołownia, myślę, że to będzie e, Wrota żywiołów, no. Jest nijaki. Łączy w sobie różne rzeczy sprzeczne. A tak naprawdę to wiemy, że to... No, nie chce mi się go nawet komentować. To nie jest człowiek warty mojego komentarza. E, pan... Zapomniałem imienia. Jakubiak, Jakubowski, coś takiego. Um, no on, on bardzo dobrze y, się broni. Y, zawsze potrafi walnąć jakąś celną ripostę, dlatego no, bohaterowie z Cytadeli dostają najwięcej do obrony. Y, w atakowaniu jest gorszy, bo łatwo zrobić z siebie kretyna, ale ma cięty język. Y, jak na takiego boomera to całkiem. Pan Mentzen. Pan Mentzen. Hmm, gdzie by go tu ulokować? Myślę, że pan Mentzen do twierdzy. Nie pamiętam, jak się ten bohater nazywał. E, oczywiście jest bohater z specjalizacją w goblinach, gdzie po prostu bardzo szybko mamy ich bardzo dużo małych goblinów, ale <laughs> żaden jeszcze nie ma dowodu, żeby móc oddać na niego głos. No ale farmi sobie gobliny. E, na zdrowie. E, pan Nawrocki. Pan Nawrocki wzięty bardzo szybko, e, tak na gwałt, że tak powiem, do polityki przez kandydat obywatelski oczywiście, wybrany przez obywatela Jarosława Kaczyńskiego. No jak taki na szybko, trafi razem z Hołownią tutaj do Wrót Żywiołów, bo to też jest zamek, który miał po prostu się pojawić w D L C-ku, no, ale wzięli na szybko, ukleśli byle co, brzydkie to jest. Jednotki, połowa to neutralne. No, nic ciekawego. Pani Senyszyn, no, no tutaj jednak ja myślę, że jej serce jak najbardziej czerwone, do czerwonego zamku z robotniczą tradycją wyzysku. Nawet jest tam ten jednostka, nie demon, nie rogaty demon, tylko ten Pitlor tam się nazywa. Nie pamiętam. No taki z biczem. Ona mogłaby nim być, gdyby była mężczyzną i bardziej umięśnionym, a tak to zostanie jakimś bohaterem, tak. Bohaterem. Gdzie ją tam do walki? Pan Stanowski. Pan Stanowski easy. Tutaj zamek.
Zamek, bo tak, jest prosty, silny, łatwo się nim gra ogólnie. No i no, no na tym skończymy. Kogo my tu mamy? Ale małe zdjęcie. Trzaskowski. Trzaskowski. Hmm, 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 hmm. Oj, tu naprawdę teraz mnie zagięło. Trzaskowski, no też człowiek pełen sprzeczności. No chyba trafi też Wrota Żywiołów. On też bardzo nie chciał być kojarzony z tym zdjęciem z tęczą, a tam, no, tam chyba jest tęcza w tym zamku. Nie pamiętam, czy jako Graal, czy jako ulepszenie jakiegoś budynku, ale jest tęcza, to niech będzie kojarzony. Pan Zandberg. Wysoki, postawny, <laughs> e, szprytny, ale z wadą wymowy. Hmm, gdzie by go tutaj? Oj, da się ich przesuwać. Ciekawe, ale nie będziemy tego robić. Pana jego umieścimy w... Hmm, no chyba w lewicowym raju. Do Inferna, no. Go nie jako bohatera, go jak... O, on, on może być tym Pitlordem. Nie widziałem go bez koszulki, ale może jakby był bardziej czerwony z ryja. Dać mu bicz do ręki. No miejmy nadzieję, że nie będzie wskrzeszał mm, rogatych demonów. No i pan Maciej, Maciej Maciejowski, czy... No nie pasuje. Też nie chciałbym chyba e, tak stawiać go przy jakimś innym kandydacie. No nie wiem. Nekropolia, no też nie. Też nie. O, uznajmy, że remove, tak. Usuniemy pana. I nie będę go komentować. Mam, nie chcę mu robić zasięgów swoim olbrzymim kanałem. Także no, w niedzielę, jak, jak się zastanawiacie, na kogo głosować, to macie tutaj jeszcze raz y, pokażę y, od góry. Y, Zamek Krzysztof Stanowski, Rampart Magdalena Biejat, Inferno, Ex aequo pani Senyszyn i pan Zandberg, Loch pan Braun, Twierdza pan Mentzen, Cytadela pan Jakubiak? Chyba tak. No i y, taki niejaki y, Wrota Żywiołów to ex aequo aż trzy miejsca. Y, Hołownia, no dobra, Pisowiec i Pełowiec, no nie będę sobie głowy zawracać, jestem zmęczony po robocie. Tak, na czym to skończyłem. Jak chcecie, idźcie głosować, macie już małe rozeznanie dzięki moim ocenom. A jak nie chcecie, to obejrzyjcie film. Nara.